Witam Was dzisiejszego dnia. Chciałbym się z Wami podzielić programem. Programem do edycji zdjęć. Ale zanim to, to hello, hello, hello. Witam Was. Dzisiejszego dnia chciałbym się z Wami podzielić prezentem dla Was. Dzisiaj dla Was mam licencję Luminara do podziału. Ktoś dostanie. E, co trzeba zrobić? Mianowicie, aby wziąć udział w konkursie, należy zasubskrybować mój kanał, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybował, wcisnąć kciuka w górę. E, również ważną rzeczą jest, aby napisać komentarz. Dlaczego byście chcieli dostać Luminara? Głosowanie do końca lipca. E, możecie zostawić komentarze i subskrybować, a w sierpniu już będą wyniki i wtedy zwycięzca zostaje ogłoszony.